Wita Was ciocia Dana. Dzisiaj chcę zacząć od zaśpiewania piosenki o mamie. Oczywiście po angielsku. Słuchajcie uważnie. Niektóre słowa z pewnością już znacie, a których nie znacie, to wsłuchujcie się i zauważcie, bo one się często powtarzają. Zaśpiewamy pierwszy fragment piosenki. I'm always together, I'm always together, I am always together, together with my mom. Myślę, że jedno słowo bardzo dobrze znacie. Together. I am always together. I together, I am always together. I się powtarza kilka razy. I am always together. Together już znamy. A always to znaczy zawsze. Czyli zawsze razem z mamą. I am always together. Jestem zawsze z moją mamą. Spróbujcie posłuchać i możecie się już też dołączyć do śpiewania. I'm always together, I'm always together, I'm always together, together with my mom. Okej, to teraz już na pewno pamiętacie. Śpiewamy razem, proszę bardzo. I'm always together, I'm always together, I'm always together, together with my mom. I to jest pierwsza część piosenki, a druga część piosenki też jest bardzo prosta, bo dużo słów się powtarza. I love you because you take care of me. I love you because you are close to me. I love you because you are very strong. I love you all day long. Pewnie tą pierwszą część to doskonale rozumiecie, bo to proste słowa. I love you, I love you, I love you. I teraz uwaga. I love you because you take care of me. Bo opiekujesz się mną. You take care of me. Opiekujesz się mną. I drugi fragment. I love you because you are close to me. Jesteś blisko mnie. Close to me. Close to me.
I następna część. I love you because you are very strong. I love you all day long. Spróbujcie się wsłuchać i jak już zapamiętacie słowa, to dołączcie się do mnie. I love you because you take care of me. I love you because you are close to me. I love you because you are very strong. I love you all day long. I jeszcze raz powoli zaśpiewajcie, spróbujcie się dołączyć. I love you because you take care of me. I love you because you are close to me. I love you because you are very strong. I love you all day long. I jeszcze raz powtórzymy to samo. I love you because you take care of me. I love you because you are close to me. I love you because you are very strong. I love you all day long. I teraz łączymy całą piosenkę. I'm always together. I'm always together. I'm always together, together with my mom. I love you because you take care of me. I love you because you are close to me. I love you because you are very strong. I love you all day long. We are always together. We are always together. We are always together, together with my mom. Myślę, że zapamiętacie tą piosenkę. Cześć! Witajcie, przedszkolaki, zerówkowicze, no i inni starsi oglądacze. Wita was Buddy. Ciocia, myślę, że można by napisać tysiące historii, bo każda mama kocha swojego synka.
A Sisi pewnie by napisała swoją historię o córeczce, bo nasza mama naprawdę mnie kocha i moją siostrę i wie, jak pomagać. No, oczywiście również byłaby świetna historia o tym, jak mama się o nas troszczy. Ciocia, ale już opowiadaj, bo tej historii jeszcze nie znam. A pewnie wydarzyła się ona dawno, dawno temu. Ta historia wydarzyła się w Egipcie, gdzie panował straszny król Faraon. W jego królestwie mieszkało wiele rodzin izraelskich. Faraon zaczął się bać, że wkrótce będzie ich tak dużo, że zagarną całe jego bogactwo. Uczynię ich niewolnikami. Będą ciężko pracować, pomyślał. I tak pracowali ciężko przy wyrabianiu cegieł. A on z tych cegieł budował miasta. Pracowali od rana do wieczora. To czyniło ich życie bardzo trudnym. Ale Pan Bóg im pomagał i dodawał siły. Dlatego nadal byli szczęśliwymi rodzinami. Faraon nie mógł tego znieść, dlatego dodawał im coraz więcej pracy. Ale to niczego nie zmieniło. Nadal byli szczęśliwymi. Wreszcie faraon wpadł na pomysł. Wydam rozkaz, aby każdego chłopca zaraz po urodzeniu wrzucono do rzeki, która przepływała blisko miasta. To był straszny pomysł. Wiele rodzin zostało pogrążonych w smutku. Wyobrażacie sobie rozpacz rodziców, którzy musieli wyrzucić malutkie baby dopiero co urodzone, wrzucić do rzeki? W pewnym domu Jochabel urodziła małego chłopczyka. Wzięła go w objęcia i pomyślała: nie, to straszne, to niemożliwe. Jak ja mogę mojego małego chłopczyka wrzucić do rzeki?
Jak to niemożliwe! Ale co zrobić? Jak go schować przed złym królem faraonem? Już mam pomysł. Pewnego dnia powiedziała Jochabel do swojego męża. Uplotę koszyczek. Wypełnię go czarną masą, taką smołą, żeby woda nie dostała się do środka. Potem zrobię pokrywę, aby ptak go nie porwał. I włożę do środka mojego synka i puszczę go na rzekę. I tak zrobiła. Przyszła nad rzekę, wzięła koszyczek, włożyła do koszyczka swojego małego synka i przykryła, a swojej starszej córeczce przykazała, aby dokładnie pilnowała koszyczka, który będzie płynął po rzece. Wzięła koszyczek i patrzyła jeszcze przez chwilę, jak posuwał po rzece. Fale ukołysały małego chłopczyka do snu. Wreszcie płynął, a Miriam cały czas obserwowała. Wreszcie dopłynął do zarośli i się zatrzymał. Chłopiec rozpłakał się. W tym samym czasie przyszła nad rzekę córka faraona, aby się wykąpać w rzece. Przyszła ze swoimi służącymi. Usłyszała płacz. Zwróciła się zaraz do swoich służących. Czy widzicie to w zaroślach? Co to może być? Zapytała córka faraona. Przynieście mi zaraz. Służąca pobiegła i otworzyła koszyczek. Pani, to małe dziecko. Wzięła na ręce i podała córce faraona. Och, jaki śliczny chłopczyk! Zachwycała się księżniczka. Ale jak on może mieć na imię? Wiecie co? Nazwę go Mojżesz, bo znalazłam go w wodzie.
Ale jak go wykarmić? W tym czasie usłyszała to Miriam i szybko podeszła bliżej. Pani, ja mogę ci znaleźć kobietę, która wykarmi chłopca. No, zjawiasz się we właściwym czasie, powiedziała córka faraona. Biegnij i przyprowadź mi kobietę, która wykarmi dziedziusia. I jak myślicie, kogo Miriam przyprowadziła? Oczywiście, prawdziwą mamę Mojżesza. Córka faraona była bardzo szczęśliwa. Nawet powiedziała, weź to dzieciątko do siebie do domu i karm je kiedykolwiek tylko będzie głodne. Ciocia, to wszystko od początku było zaplanowane przez Pana Boga. To był jedyny sposób, aby ocalić życie Mojżesza. Tak, to był perfekcyjny plan. Ja jestem przekonany, że Pan Bóg też takie fajne pomysły daje mojej mamie. Na przykład, że gotuje takie pyszne obiadki i dzięki którym mogę być zdrowy i silny. Mama Mojżesza nawet pewnie nie pomyślała, że tak to się wszystko zakończy. Ale czy pamiętacie, co zrobiła, kiedy puszczała koszyczek na wodę? Tak, oddała synka pod Bożą opiekę. I koszyczek płynął, dokąd pokierował go Pan Bóg. Lepszego schronienia nie było. Wyobrażacie sobie? Córka okrutnego faraona zaopiekowała się malutkim chłopczykiem Mojżeszem i nigdy nie pozwoliła zrobić mu nic złego. A zresztą faraon tak naprawdę został przybranym dziadkiem Mojżesza. Kiedy Mojżesz podrósł, oczywiście zamieszkał w pałacu. Uczył się, poznawał prawo oraz zwyczaje królewskie, A mama Mojżesza zawsze była w pobliżu i nie przestawała się o niego modlić oraz dziękować za to, że Pan Bóg jej pomógł i dał taki pomysł. Wiecie co? Ta historia wydarzyła się dawno, dawno temu. Ale dzisiaj też Pan Bóg pomaga wszystkim mamom, kiedy tylko mają kłopoty. Powiem wam, że doskonale rozumiem, o czym ciocia mówiła, bo moja mama też modliła się, kiedy była w kłopotach, bo zgubiliśmy się w lesie. Nie wiedzieliśmy, w którą stronę iść do drogi, gdzie zostawiliśmy nasz samochód. Wszystkie drzewa wydawały się takie same, a telefon nie miał zasięgu. Już wydawało się, że droga jest tam, ale nie. Więc szliśmy w drugą stronę. Mama bardzo się zdenerwowała. Naprawdę nie wiedziała, w którą stronę iść. Próbowała nawet usłyszeć alarm i dusiła na przycisk do kluczyków. Ale nic nie pomogło. Pamiętam wtedy, jak wołała do Pana Boga. Nawet ja sam też się przyłączyłem, bo też zacząłem się bać. Kiedy tak powoli szliśmy przed siebie, ciągle prosząc Boga o pomoc, nagle mama zobaczyła daleko za drzewem przejeżdżający samochód ciężarowy. Było dobrze go widać, bo miał wielką przyczepę. Hurra! Bogu dzięki! Wykrzyczała mama i przyspieszyła kroku. Chwyciła mnie wtedy mocno za rękę, bo nie mogłem za nią nadążyć. Prawie musiałem biec. Ale mama patrzyła tylko prosto przed siebie, gdzie widziała ciężarówkę. Dotarliśmy wreszcie do drogi. Po chwili zobaczyliśmy nasz zaparkowany samochód. Wyobrażam sobie, co wtedy czuliście, jak bardzo się cieszyliście. No i pewnie dziękowaliście Bogu, nie?
No jasne, mama jak tylko zobaczyła nasze auto, to chwyciła mnie na ręce i niosła, przyciskając mocno do siebie. Chyba dlatego, że byłem tak dzielny i nie płakałem. Teraz czuliśmy się bezpieczni. Zagrożenie minęło. Buddy, wiem teraz, dlaczego przypomniała ci się ta historia. Bo twoja mama, tak samo jak mama Mojżesza, wołała o pomoc do Pana Boga. I pomoc nadeszła. Dobrze, że moja mama wie, gdzie szukać pomocy. Ciocia, a ja też wiem, gdzie szukać pomocy, bo jak się przewrócę na rowerze, to oczywiście wołam moją mamę. A jak nie mogę zasnąć, to też ją wołam. No, a jak mnie boli brzuszek, to też wołam mamę. Nawet jak zepsuje mi się autko, to też ją wołam, bo ona wie, kto może je naprawić. Moja mama jest najlepsza na wszystkie moje smutki. Kocham moją mamę. Wy pewnie też. Mówcie jej to codziennie. Ciocia, a czy możemy zaśpiewać coś dla mamy Mojżesza i dla naszej mamy? Hmm, dobry pomysł. Możemy wyśpiewać życzenia dla naszych mam. Przyłączcie się do mnie. Myślę, że Buddy chętnie też z nami zaśpiewasz. Oczywiście. Zaśpiewamy tą piosenkę trzy razy. Pierwszy raz dla mamy Mojżesza, drugi raz dla mamy Budiego, a trzeci raz dla waszej mamy. Dobra? Mamo, mamo, dziś wszystkie dzieci niosą tobie życzeń bukiecik, serduszka gorące, kwiatuszki pachnące. Mamo, mamo, żyj nam sto lat. Mamo, mamo, dziś wszystkie dzieci niosą tobie życzeń bukiecik, serduszka gorące, kwiatuszki pachnące. Mamo, mamo, Żyj nam sto lat. Mamo, mamo, dziś wszystkie dzieci niosą tobie życzeń bukiecik. Serduszka gorące, kwiatuszki pachnące. Mamo, mamo, żyj nam sto lat. Cześć! Do zobaczenia! Pamiętajcie, wyściskajcie wasze mamy i nie zapomnijcie mówić jej, że ją kochamy. Cześć! Do zobaczenia! Żegna was ciocia Dana.